Jesteśmy pod górą. Pod jaką górą? Tutaj jest gospodarz, czyli już tłumacz.
Witam wszystkich, Rafał Gniła, jesteśmy pod górą Biakło w Olsztynie Jurajskim pod Częstochową.
Biegaliście już tutaj na tej trasie?
Tak, bardzo fajna. Taka typowo interwałowo ciężka trasa.
Zima przetrenowana solidnie?
Ja tak powiem szczerze, że ja tak amatorsko, rekreacyjnie wieczorami sobie z pieskiem biegam.
Bardzo często się tu pojawiamy, akurat mamy w miarę blisko, żeby potrenować biegi pod kątem gór.
To pani bardziej zaprawiona od pana, czy pan bardziej od pani?
Nie, no pan jest bardziej zaprawiony, pan już biega, startuje od dłużej znacznie niż ja.
Od kiedy?
No gdzieś koło 16 lat. Pierwszy bieg na 50 przebiegłem pierwszy maraton.
Ja w Nowy Rok przebiegłam w Katowicach maraton. Cyborga <laughs> w deszczu.
Zapraszam na trasę.
Startuję na Mistrzostwach Polski w lekkiej atletyce, na Mistrzostwach Świata, Europy. Świeżo upieczony wicemistrz Polski w chodzie na 3 km. To mój 114. medal na Mistrzostwach Polski, w zeszłym roku 8.
A ja zupełnie przeciwieństwo absolutne, zupełnie amatorsko, dopiero zaczynam moją przygodę z bieganiem, dopiero no, niecały rok w ogóle biegam, startuję, także, ale bardzo mnie to cieszy i po 40 też można zacząć.
Przyjemne bieganie wokół góry Biakło. Cross wokół Małego Giewontu, bo jak spojrzycie, to góra przypomina nam nasz polski Giewont. Już czwarta edycja biegu, pięknego crossu, dzisiaj ekstremalnie trudnego chyba, ponieważ oprócz tego, że jest teren dosyć mocno pofałdowany, to jeszcze wiatr też nie sprzyja pewnie szybkiemu bieganiu.
Bo kamera doda skrzydeł troszkę, mam nadzieję. Jak ciężko?
No, pod górkę się.
Pod górkę, tak, no teraz z górki, o właśnie, jeszcze 15 metrów z górki, tak?
W istocie rzeczy to jeżdżę MTB na rowerach, a zimą sobie biegam. No i zająłem tu bieg z kolegą.
Hej Tomek, o cześć Mario, dawaj, dawaj.
Trzeba tak rozłożyć siły, żeby starczyło do końca.
Te 8 kilometrów tak na podpuchę, ale jednak wchodzi w nogę.
Tak, wchodzi. <laughs>
Jesteśmy na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Wiadomo, że Jura zaczyna się właściwie od Wielunia, ale taka zasadnicza to od Częstochowy do Krakowa w gościnnym Olsztynie, już teraz w mieście Olsztynie, bo prawa miejskie Olsztyn odzyskał. Dlaczego tutaj warto przyjechać? Przede wszystkim dlatego, że są piękne skałki jurajskie, jest piękny zamek w Olsztynie, są życzliwi ludzie. Ja osobiście jestem zakochany w tym miejscu, zwłaszcza jeśli chodzi o ścieżki biegowe, ponieważ właściwie w każdym kierunku można tutaj się wybrać i są piękne okoliczności przyrody. Trasa jest bardzo pofałdowana, bym powiedział troszeczkę tak kolokwialnie wredna, z tego tytułu, że Że są takie mocne podbiegi, jest troszeczkę piachu, a więc no, taki klasyczny cross, naprawdę można się tutaj zweryfikować. Myślę, że jeden z piękniejszych w Polsce. Zresztą ocenicie sami.
Jak ja mógł Masakra?
Masakra.
Proszę. Regeneracja? No, chwilowa. Nie wiem, gdzieś ciśniemy jak chuj. Ostatni 2 kilometry. Dobrze to czyli jak pod górę to z wiatrem, jak z góry to pod wiatr. Czyli mniej więcej wyniki będą wiarygodne.
I wy tutaj znacie tę górę, trenujecie, przetarliście już te ścieżki?
Część osób zna tutaj tą okolicę, tutaj te trasy. Są pojedyncze osoby, które gdzieś tutaj dopiero pierwszy raz gdzieś zmagają się z dystansem i tak naprawdę z samym biegiem. Więc dla niektórych to jest naprawdę wyzwanie.
Dla pani?
Dla mnie to jest bardziej trening.
Pani jest nastawiona na jakie dystanse, na jakie trasy?
Normalnie na co dzień szykuję się głównie do długich dystansów, niżeli do krótkich. Więc tutaj obecnie ten start to jest taki dla mnie element treningu, który mam nadzieję będzie takim mocnym akcentem w przygotowaniu do zimowego ultramaratonu karkonoskiego za tydzień.
Złapała pani już wiatr? Wie w którą stronę, gdzie, jak trzeba się ustawiać?
Jeszcze nie, <laughs> jeszcze nie, ale jeżeli chodzi o sam wiatr, myślę, że to jest kwestia taktyki. <laughs>
To jaka to taktyka właśnie na ten wiatr?
Chować się za dużymi. <laughs>
Szczerze mówiąc, biegłem to ostatnio 2 lata temu. Dokładnie pamiętam, ale tempo miałem chyba 4,50 na kilometr. To tu nie jest dokładnie 8 km, jest tam chyba 7700 bodajże, ale to wystarczy, te 4,50 to...
Bardzo mi miło rozmawiać ze zwycięzcą crossu wokół Małego Giewontu, tego przepięknego tutaj za nami, Szymonem Kulką. Szymon, gratuluję. Widzę, że forma rośnie, wracasz do swojego biegania. Powiedz, jak czułeś dzisiaj, jak twoje przygotowania?
Tak, rozpocząłem te przygotowania w tym sezonie troszeczkę w inny sposób. Zmieniłem tok przygotowań i widać, że taką podstawę, bazę do mocnego treningu już mam. Dzisiaj super bieg, fajnie, że tu przyjechałem, bo nie spodziewałem się, że taki klimat zawodów i takie miejsce na ziemi istnieje praktycznie w centrum Polski. Super atmosfera, troszeczkę dzisiaj może wiatr przeszkadzał, ale no, ja uważam, że to jest jeden z najfajniejszych crossów, jaki biegałem w swoim życiu. Przede wszystkim zważywszy na trasę, bo ciężko jest w Polsce o ciężką trasę, a tutaj organizatorzy spisali się na medal.
Trasa jest jurajska, więc trzeba się przygotować konkretnie do niej. Trzeba trenować siłę biegową, trzeba ćwiczyć nie tylko w terenie, ale przygotowywać się fizycznie również na sali, dużo się rozciągać i przede wszystkim trenować swoją głowę, żeby przebiec taki bieg jak dzisiaj.
My jesteśmy lokalsami i dla nas ta trasa może nie jest zaskoczeniem, ale zazwyczaj trenujemy na niej lajtowo. A dzisiaj przyjechaliśmy się sprawdzić chyba z najlepszymi w Polsce, także bardzo się cieszymy, bo daliśmy z siebie wszystko, a pogoda zweryfikowała, kto ma silne charaktery.
Nie jest prosta trasa, ale zapraszamy wszystkich i polecamy Jurę i okolice Częstochowy, Olsztyna do świetne miejsca do rekreacji. Biegania.
Ja nie stąd, ale się przyłączam do zaproszenia. To jest tutaj fantastyczne bieganie, znakomite, wieje zawsze w plecy, nigdy w twarz, zatem biega się zawsze z górki też, o tym pamiętajcie.